Siemaneczko, z tej strony Jasio, a to jest drugi odcinek Contratac Wars i zobaczycie pewnie, że mam nowe bronie, ten ogólnie to jest na jeden dzień. Szkoda wielkie. To mamy na zawsze, chociaż nie wiem na ile. 100 godzin, spoko. Tu mamy bronię, na przykład jest SMG, MP5G, SMG i tu jest jeszcze Kacpo, który jest naprawdę dobre. APS też mam, też jest dobre, no i tu jest tester. Więc idziemy na mapkę. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Myślę, że wszystko dobrze widać, bo epicko by było. Tak, więc idziemy. Czy w ogóle ktoś tu gra? Tak. Kurczę, złą broń wziąłem, spoko. O nie, spadnę i tak dużo mi odebrał. Dobra, pierwsze zabicie. To mi te miejsce daje szczęście wielkie, bo jak gdy tu stoję, to tak dun, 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 i w ogóle. No fuck. Tak, są czasami, że wpadamy pod ciebie i takie, ale to nic nie przeszkadza. Tok, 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 tok. No nie. Tu gdzieś teraz jest na tam. No nie, nie, nie. Dobra. To jest sobie lepiej. Merki. Dobra, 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 dobra. Słyszę. O nie! Nie przejął. Dobra.
Dobra. No jesteśmy 45 punktów mamy. Nie. Zapraszam do tej grania, do tej gierki, naprawdę jest zaje fajna. Dobra, piękny skill. To trzech zabiłem na raz, to wow. Gdzie się jest tu? Że pamiętacie tamten odcinek, jak tu słyszę takie dun, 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 dun i wszystkich to. Dobra, czyli możemy trójkę rzucić. To też jest fajne, jak będziecie mieć takiego killa na przykład. I tam teraz, no, czyli zabiliśmy kogoś. Zobaczcie, który jesteśmy, 105 punktów mamy. Naprawdę się doda, jakby macie takiego skilla. Na przykład z pistoletu by było takie mega. Może sobie zmienimy na pistolet. No nie. Spróbuję z pistoletu w ogóle takie... Wow. Dobra, ten sam w ogóle pistolet, więc to było wyrównane. Że można tak powiedzieć. Tak zgadnę. Nie zgadłem. Chcę mieć skilla. Dobra, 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 dobra. Tu gdzieś będzie. Tu. No tam będzie. Co mi zrobić? Dobra. I tak. No. Jakiś ten odcinek będzie 10 minutowy. Albo nawet 9. Oczywiście możecie lajkować, fapkować, nie wiem co jeszcze tam. O, jeszcze subujcie, piszcie w komentarzach, co chcecie. Jeszcze co jeszcze? Jeszcze możecie wejść na moją stronę na Facebooku. Jasio gda. Tam lajkować rzeczy. No. I ten odcinek myślę będzie w dobrej jakości.
No nie, myślałem, że pójdzie dalej, ale dobra. Dobra, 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 dobra. No dobra, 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 dobra. To będzie. O lol! Co to było? O lol, o lol, lol, co to? Ha, dobra. No tam jak my takie laury. O, co? Tak się da wejść? Ja, lol, mam cheaty, nie, no dobra, nie. Dobra, ja zamiast się zająć tym, tam, dobra. Dobra, który jesteśmy? Trzeci, dobra. 7 minut. To 8 do 9 dojdziemy, dobra. 17 sekund. Może tak, widzicie to. Dobra. Tam. I tak, no i w ogóle. Zobaczmy, jakie teraz będziemy mieć skilla. Właśnie mogę wziąć nową nasze broń i pokazać wam, jak strzelają. Tak. Jezu, jak ja to zrobiłem? Jeden strzał i już go nie ma? O lol, lol, lol. Więc wygrywamy na razie to, patrzcie, wow. Wow, wielkie. Tu się kampi. Kurczę, bolek. Flipper mnie zabił, spoko. To wszyscy piszą flipper, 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 to zły gościu. Dobra, nie. Dobra. Dobra, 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 dobra. No nie, i tak bym... O lol, boję się, boję się. To zrobimy mu... <laughs> Patrzyłem teraz, co tam się nagrywa, czy dobrze. I tak, no. Dobra. Szkoda, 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 szkoda. No, więc... Dobra, headshota chciałem zrobić specjalnego. No nie, i on mi chyba zrobił, zrobił chyba mi headshota, headshota, headshota. Widzę, że już jest 9 minut. Więc tak.
To jeszcze jednego gościa zabijemy, albo on nas i koniec filmiku. Tak. No, chyba że ja prędzej zabiję, bo ja to wiem, że prędzej zabijesz. To się... Nie, dobra, więc blisko to by było dziś na koniec, więc trzymajcie się, więc to pa.